Udało się te dwie zwaśnione grupy kibiców e, odseparować. Skończyło się tylko na krzykach, kiedy kibice obu drużyn zorientowali się, że na miejscu jest policja. No to skończyło się właśnie na, na krzykach. Następnie obie grupy rozpierzchły się i e, odjechały. To, co ciekawe w tej sytuacji, to to, iż policja przynajmniej na razie nikogo nie ukarała. Na tych zdjęciach widać wyraźnie, że ruch na autostradzie został wstrzymany, więc doszło tutaj do zakłócenia w ruchu drogowym. Była więc podstawa do tego, aby wystawić mandaty, ale większość pseudokibiców miała kominiarki. Policjanci mówią, że najbardziej zależało im na tym, aby te dwie grupy odseparować i kiedy, kiedy pseudokibice się rozjechali, no to po prostu nikogo nie złapano, nikt nie został ukarany, więc na razie ci pseudokibice, którzy dopuścili się tej ustawki, pozostają bezkarni. To nie pierwsza taka ustawka w ostatnich dniach. Przypomnijmy, że nieco ponad tydzień temu em, także w pobliżu autostrady A jeden w okolicach Piotrkowa Trybunalskiego także doszło do e, ustawki pseudokibiców, między innymi z Warszawy. Tam wystawiono kilkadziesiąt mandatów za zakłócanie ruchu drogowego. Tutaj w tym przypadku zarejestrowanym dobę temu przynajmniej na razie nikt nie został ukarany. Policjanci apelują, że jeśli ktoś właśnie dysponuje nagraniami z tego miejsca, aby takie nagranie policji, policjantom przekazywać, a wówczas uda się być może rozpoznać kogokolwiek z pseudokibiców, choć będzie to trudne, bo większość z nich miała założone kominiarki.
Adam Krajewski, dziękuję Ci bardzo, Adam. Minister obrony